Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy i słuchajcie, na sam początek wielkie podziękowania dla osób, które zostawiły łapę w górę pod poprzednim filmem, bo znowu wszelkie rekordy pobite i od razu zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, bo to jest bardzo miłym gestem, pomaga się rozwijać i naprawdę jestem wdzięczny każdemu z osobna. Słuchajcie, mamy 3 kupony na jutro, na wtorek, wrzucamy dzisiaj film, bo oczywiście będzie więcej czasu, żeby sobie zerknąć, co tutaj ludzie grają, a mamy już skompletowane kupony, także można to wrzucić. Oczywiście przypomnę o promocji bez ryzyka przegranej dla nowych graczy, to jest bardzo fajna promocja, odpalimy konkurs. Także lecimy ze tak naprawdę standardowym układem filmu. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, legalny w Polsce bukmacher, a założycie sobie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, no to możecie sobie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie kursy, obojętnie jakie typy, obojętnie ile tych typów, za 57 zł. Jeżeli ten kupon pierwszy nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, 7 zł to jest podatek, to tracicie, ale te 5 dych możecie wypłacić od razu na swoje konto bankowe, nie trzeba obracać, nie trzeba kombinować tutaj z obrotami, jak to często bywa. Fajna promka dla nowych graczy. No, po pierwszy kupon jak znalazł. Jeżeli ten pierwszy kupon wejdzie, oczywiście kasa jest wasza, też nie musicie obracać i grać dalej. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, warto sobie skorzystać. Lecimy z konkursem, jak zawsze 5 dyszek do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w jutrzejszym meczu pomiędzy Milanem a Torino. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica. Typujemy do jutra do 20:45, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standardowe zasady konkursowe. Zanim przejdziemy do typów, to zapraszam Was jeszcze na naszego Instagrama. W weekend odpalaliśmy tam konkurs i będzie więcej tam konkursów, piłeczki do wygrania, bonusy do wygrania, więc wpadajcie. Link w opisie pod tym filmem. No a teraz powoli startujemy z typami. I zaczynamy od dubla, którego podesłał nam Kamil. To jest dubelek za 160 zł, 1,59 kurs i 2,29, czyli tutaj takie mocne dosyć kursy. No i lecimy jak zawsze na tych filmach z waszymi kuponami z argumentacją. Piłkarze Vitesse w tym sezonie jeszcze poważniej podchodzą do walki, nawet o mistrzostwo. W minionych kolejkach potrafili ograć Feyenoord, dołożyli do tego zwycięstwo z Heraklesem i przegrali z Alkmaar. Utrecht ostatnio remisuje i piłkarze tego klubu w pogoni za golem zapomnieli trochę o defensywie. W każdym z ostatnich trzech meczów tracili co najmniej 2 gole i tyle samo strzelali. Teraz królowie remisów spotkają się z mocną ofensywą, a błędy, jakie popełniają ostatnio w defensywie, no pozwalają sądzić, że padnie tutaj kilka bramek. Kamil stawia na overka 2,5 goli. I drugi typ, Milan w tym sezonie jest bardzo mocny i teraz czeka ich drugi mecz w krótkim czasie z Torino. Podopieczni Pioliego są liderem, a wygrana z Torino potwierdziła fakt, że porażka z Juventusem była tak naprawdę mocnym wypadkiem przy pracy. Torino mocno nie radzi sobie w lidze, zajmują na ten moment 18 miejsce po wygranej Genui, która wskoczyła oczko wyżej. W meczu z Milanem spodziewa się tutaj Kamil podobnego scenariusza. Tam Rossoneri przycisnęli już w pierwszej połowie, ustawiając sobie mecz. Torino ma większe problemy w lidze i spodziewa się tutaj Kamil, no że do tego meczu w pucharze podejdą nieco powściągliwie. Stawia tutaj, że gospodarze już w pierwszej połowie po raz drugi ustawią sobie spotkanie i wygrają pierwszą połowę, to znaczy będą prowadzili do przerwy i po prostu wygrają całe spotkanie i bardzo fajny kurs jest na to, bo 2,29. No i tak jak mówiłem tutaj 512 zł na kuponie od Kamila. Słuchajcie, dzisiaj Trzy kupony od trzech osób, które jeszcze swoich sił na naszym kanale nie próbowały. Pytacie o taśmę Wiktora, ale o tym powiem nieco później. To jest pierwszy kupon na wtorek. Pierwszy kupon na wtorek, przechodzimy do drugiego kuponu na wtorek. To już jest trebelek, czyli trzy zdarzenia od Grzegorza. Tutaj mamy kurs łączny 3,60, czyli mniejszy z trzech zdarzeń niż ten poprzedni dubelek złożony z dwóch zdarzeń, no ale tutaj bezpieczniejsze kursy 1,47, 1,52, 1,61, 205 zł stawka, 649 zł do wygrania. No i lecimy. Sheffield po pierwszym dobrym sezonie w Premier League teraz złapało mocną zadyszkę i w tej kampanii zamykają tabelę z niechlubnym bilansem 0-2-15. Podopieczni Wildera mają spore problemy w ofensywie, a gra z tyłu jest daleka od poprawnej. Tylko 8 goli strzelonych, w tym żaden w ostatnich trzech meczach i aż 29 straconych goli. Newcastle również nie spisuje się najlepiej w defensywie, gdzie piłkę z siatki wyciągali już 26 razy. W ofensywie wygląda to trochę lepiej. W 16 kolejkach strzelili 18 goli, co daje średnią nieco ponad jednego gola na mecz. No, spotkanie tych drużyn będzie dla każdej szansą na przełamanie. Tutaj Grzegorz liczy, że zarówno Sheffield, jak i Newcastle mocno tutaj powalczą. Obie ekipy grają słabo z tyłu i liczy na co najmniej dwa gole w całym spotkaniu, obojętnie przez kogo strzelone, i na to kurs 1,47. Dalej, w 1/16 finału Leverkusen gościć będzie u siebie Eintracht. Gospodarze ostatnio grają nieco słabiej i w trzech ostatnich spotkaniach zdobyli tylko jeden punkt, przegrywając chociażby właśnie z ekipą Frankfurtu. Goście z kolei są w zupełnie innym momencie. Po długiej serii słabszych wyników nadeszło przełamanie. Trzy zwycięstwa z rzędu niewątpliwie zbudują ich morale i będą szukać kolejnej szansy, aby iść za ciosem. Tutaj być może obie ekipy trochę porotują składem. Ten sezon jest dziwny i przede wszystkim bardzo intensywny, niemniej niezależnie od składu tutaj Grzegorz spodziewa się twardej walki z obu stron, tak jak w całkiem niedawnym meczu ligowym. Stawia tutaj, że podobnie jak wtedy obie drużyny zdobędą minimum po jednym golu, czyli gol z jednej strony, gol z drugiej strony i ten zakład po kursie 1,52 siada. No i ostatnie spotkanie Atletico do starcia z Sevillą przystąpi dużo bardziej wypoczęte. Ich mecz z Bilbao został przeniesiony i podopieczni Simeone mogli skupić się na krótkiej regeneracji. Los Colchoneros wyrastają na głównych rywali, tutaj faworytów do wygrania ligi. Oprócz porażki z Realem zremisowali tylko dwa mecze, resztę wygrywając i naprawdę w tym sezonie wyglądają po prostu imponująco. Goście również ostatnio zwyżkują formą, a co najważniejsze nie przegrywają i konsekwentnie dopisują punkty do swojego konta. Co może cieszyć w grze Sewilli, to fakt, że poprawili oni grę w ofensywie i nawet jeśli tracą dwie bramki, to potrafią wygrać mecz, tak jak właśnie w starciu z Sociedad poprzednie ich spotkanie. Atletico potrafi popełniać błędy z tyłu i choć na ten moment piłkę z siatki wyciągali tylko 6 razy, to tracili gola chociażby z Elche czy w ostatniej kolejce z Alaves. Są to niewątpliwie drużyny o mniejszym potencjale ofensywnym niż Sevilla. W związku z tym tutaj Grzegorz proponuje nam zakład na gola gości, którzy nie powinni mieć problemu z pokonaniem obrony Atletico minimum jeden raz, czyli zakład na to, że Sevilla po prostu strzeli gola. Kurs 1,61 i duży kurs na to zdarzenie faktycznie. No i tutaj 649 zł do wygrania.
No trzymam kciuki, żeby taki trebel siadł i przechodzimy do najmocniejszej stawki na dzisiejszym filmie, bo 500 zł na dubelku od Mateusza po prostu faworyci. 500 zł postawione, 1003 zł do wygrania, czyli po prostu podwojenie stawki. No i tutaj najpierw spotkanie Milanu, Rossoneri po raz drugi z rzędu zmierzą się z Torino i po raz kolejny będą w tym starciu faworytem. Goście mają spore problemy w lidze i być może postanowią wystawić nieco mieszany skład celem odpoczynku dla najlepszych piłkarzy. Spodziewa się tutaj Mateusz, że Milan, który jest bardzo mocny w tym sezonie, poradzi sobie w tym spotkaniu i przejdzie po prostu do kolejnej rundy. To spotkanie wygrają w regulaminowym czasie gry. No i drugie spotkanie, mecz z Burnley będzie doskonałą okazją dla Manchesteru United, aby wreszcie wykorzystać potknięcia Liverpoolu i wskoczyć na pierwsze miejsce. Podopieczni Ole potrafią wygrywać i nie bez przyczyny znajdują się tak wysoko. Burnley ostatnio gra w kratkę, niemniej ich wyniki pozwalają na w miarę bezpieczną 16. lokatę z 5 punktami przewagi nad strefą spadkową. Gospodarze mało strzelają i wszystko wskazuje na to, że w tym meczu również będą mieli problemy. Faworytem są tutaj goście i Mateusz stawia, że po prostu Manchester United wygra po kursie 1,46, czyli mocny dubel, mocna stawka, mocne podwojenie. Trzymam kciuki, żeby tutaj każdy z chłopaków po prostu trafił swój pierwszy kupon na naszym kanale, żeby jak najwięcej tego siadło we wtorek. I teraz słuchajcie, bo mnóstwo pytań oczywiście o taśmę Wiktora. Widzicie ją tutaj, to jest taśma sobotnia, która siadła tam z 500 zł 4700. W niedzielę zabrakło dwóch goli, więc też naprawdę było blisko. Zabrakło jednego gola w meczu Herthy i zabrakło jednego gola chyba w drugiej lidze holenderskiej albo w pierwszej, już nie pamiętam. No i tak, sprawa wygląda tak, że pytacie, czy będzie taśma od Wiktora. No będzie taśma, ale w tygodniu z reguły jest bardzo mało meczów, tym bardziej teraz, gdzie nie wszystkie ligi grają, ale już mam informację, że sobota, niedziela możecie się szykować na tasiemki za spore stawki na overki goli, więc jeżeli ktoś czeka, to subskrybować kanał i czekać po prostu do weekendu, jak tych meczów będzie więcej. Film na soboty wjedzie najprawdopodobniej w piątek, tak jak ostatnio to zrobiliśmy, a na niedzielę, w niedzielę rano, żeby był porządek i żebyście wszystko wiedzieli co i jak. Dobra, na dzisiaj słuchajcie, to na tyle. Mamy 3 kupony na wtorek. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście jak zawsze zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki są w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, 5 dyszek leci do kogoś z Was. No i oczywiście słyszymy się niebawem. Dobrego popołudnia, jutro dobrego dnia, wygranych kuponów. Trzymajcie się, na razie.